Cześć, ja jestem Kseli, a dzisiaj przedstawiam wam nowy format na kanale, czyli podsumowanie euro. Jest to nowy format na tym kanale, codziennie będą się pojawiać odcinki w godzinach porannych ze wczorajszych meczy euro. Wczorajszym pierwszym meczem, jaki mogliśmy obejrzeć, był mecz Rumunii z Ukrainą. Rumunia wygrała ten mecz 3-0 po golu Stanciuka, Razvana Marina oraz Denisa Drakusa. Mimo że Ukraina miała większe posiadanie piłki, nie mogła znaleźć drogi do bramki. No i tak samo statystyki, jak teraz możemy zobaczyć, były zasadniczo lepsze po stronie Ukrainy, mimo że sytuacji bramkowe miały więcej. Strzały na bramkę niestety tylko 2, strzały niecelne aż 6 oraz strzały zablokowane aż 6. Widać, że Rumunia nie poddawała się w tym meczu, a nawet bym powiedział, że prowadziła ten mecz, mimo że ma lekko gorsze statystyki, ale pierwsza bramka była bardzo ładna i Ukraina wygrała, Ukraina przegrała 3-0. Drugim meczem, jaki mogliśmy obejrzeć o godzinie 15, była Belgia i Słowacja. Niestety Belgia przegrała 1-0 ze Słowacją. Gola na 1-0 aż w 7 minucie strzelił 30-latek Iwan Sranz. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, jak coś to przepraszam. Aż w 7 minucie tutaj macie gola i Belgia do przerwy przegrywała 1-0. Po rozpoczęciu drugiej połowy gola na 1-1 strzelił Romelu Lukaku, lecz niestety gol został przez VAR anulowany, ponieważ był spalony. Drugi gol w 86 minucie też na 1-0 strzelił Romelu Lukaku, ale gol niestety nie został uznany z powodu ręki. No niestety Romelu Lukaku miał strasznego pecha w tym meczu. Niestety, tak, Belgia miała takie statystyki, posiadanie piłki mieli lepsze, sytuacje bramkowe mieli więcej, strzały na bramkę mieli więcej lekko, strzały niecelne no to porówno i strzały zablokowane aż 6. Może, wydaje mi się, że Belgia, nie oglądałem niestety tego meczu, żadnego wczoraj nie oglądałem, ale wydaje mi się, że po tych statystykach można powiedzieć, że Belgia była lepsza, ale też zabrakło im szczęścia. I tak wygląda sytuacja grupy E po tych meczach. Rumunia zajmuje pierwsze miejsce, Słowacja drugie, Belgia trzecie, a Ukraina czwarte. Ostatni mecz wczoraj to mecz pomiędzy Francją a Austrią. Francja skromnie, ale wygrała 1-0. Po samobójczym golu 26-letniego Maksymiliana Wubera. Niestety gol samobójczy i jedyny w tym meczu. Tutaj macie filmik, jak wygląda ten samobój. Co można jeszcze więcej powiedzieć? Statystyki sobie zobaczymy. Oczekiwane bramki Francji były ponad 2. Posiadanie piłki o dziwo Austria miała większe, ale sytuacji bramkowych mieli tylko 7, a Francja aż 14. Strzał na bramkę co prawda po 3 i strzały niecelne aż 6. Prezentują się całe, calutkie statystyki.
Więc jakby ktoś chciał, to można zatrzymać filmik i sobie obejrzeć. Dobrze, a co nas dzisiaj czeka? Jakie dzisiaj mecze nas czekają? Dzisiaj pierwszym meczem o godzinie 18:00, jaki możemy obejrzeć, jest Turcja-Gruzja. Ciekawy, chociaż nie jest jednostronny moim zdaniem. Natomiast drugim meczem, bardziej ciekawszym, jest mecz Portugalia-Czechy, który możemy obejrzeć o godzinie 21. I to jest mecz też taki niewiadomy moim zdaniem. Czechy teraz, jak tak patrzę, no to mają 5 zwycięstw pod rząd, a Portugalia tak nie do końca, dwie porażki. Jedna z Chorwacją, druga ze Słowenią. Moim zdaniem Portugalia albo remis. Dobrze, a teraz moje typy na ten dzień. Tak się prezentuje ten kuponik. Do zobaczenia jutro. Zostawcie jeszcze raz łapkę w górę i subskrypcję. I co? I siemanko.